Generacje mają swoje racje. To był temat przewodni kolejnej, szóstej edycji Kongresu Wartości Open Eyes Economy Summit. Czy to właśnie w tym tkwi recepta na lepszy czas i na lepszy świat, żeby właśnie rozmawiać międzypokoleniowo? O tym przekonali się uczestnicy tegorocznej edycji kongresu podczas 70 spotkań.
Dyskutując w Radzie Programowej Open Eyes Economy Summit, że sprawa stanęła wręcz na ostrzu noża, to znaczy kryzys klimatyczny i napięcie sytuacji społecznej na całym świecie jest wyjątkowe. Mamy do czynienia z sytuacją, w której po raz pierwszy w historii młodzi ludzie mają aż tak wielkie obawy, jeżeli chodzi o przyszłość, jaka ich czeka w świecie, którym zarządzają ci starsi. My musimy dopuścić do głosu młodych ludzi na o wiele większą skalę niż dotąd. Musimy przede wszystkim wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje wszędzie dookoła, bo nasza wiedza na temat tego, jaki wpływ ludzie mają na środowisko, jest już kompletna.
Pokolenia mają to do siebie, że mają różne kompetencje. Te kompetencje mogą się uzupełniać, mogą być względem siebie komplementarne. W związku z tym chodzi o to, żeby one się wzajemnie uzupełniały, a w związku z tym, żeby można było mówić o wzajemnym uczeniu się, żeby nie przyjmować, że jest pokolenie starsze, które wie i pokolenie młodsze, które ma się tego nauczyć, bo tak nie jest i tak już nigdy nie będzie. Natomiast, że każde pokolenie wnosi coś nowego i ważne jest, żeby ten potencjał, który jest w poszczególnych pokoleniach, połączyć.
Normalnie jest Kraków widziany jako takie miasto historyczne, związane z zabytkami, raczej takie zwrócone ku przeszłości. Ale sądzę, że każdy, kto tutaj przyjechał, widzi, że raczej jest także inaczej, że jesteśmy zwróceni ku przyszłości, biorąc pod uwagę ilość studentów, ilość uczelni wyższych, to, co robimy dla dzieci, dla przedszkoli, dla szkół, ale też to, co robimy dla wszystkich, nie bacząc na to, z jakiego są pokolenia. To jest miasto po prostu dla wszystkich, jest to miasto także wielokulturowe.
Gram rolę głównej bohaterki, która wpada na trop grubszej afery przez cały spektakl, poszukując zaginionego kapelusza. I jest to bohaterka na miarę naszych czasów, jak ja to mówię. Mówi sama o sobie, że powinna być chłopcem. Jest bardzo męska, konkretna, ale też przy tym bardzo sprytna i taka, myślę sobie, żywiołowa. Przenosimy się do czasów PRL-u.
Jesteśmy w kurorcie nadmorskim w Nieborzu. Spektakl jest taką zagadką kryminalno-detektywistyczną, ponieważ dziewiątka razem z Maćkiem poszukują przez cały spektakl zaginionego kapelusza, wpadając na trop międzynarodowej afery.
Ja myślę, że to jest nie tylko wyróżniające się u nas. Znaczy, jakbyśmy poszukali w innych teatrach, to kryminalnego musicalu moglibyśmy nie znaleźć dla dzieci, znaczy dla młodzieży właściwie i dla dorosłych, bo właściwie ten spektakl można byłoby grać spokojnie dla widzów dorosłych i nie byłoby z tym problemu. Znaczy tam nie ma żadnej infantylizacji tego tematu. Nie jest tak, że my tam gramy pod dzieci czy pod młodzież. Problem dorosły wyciągnie sobie z tego spektaklu inny.
Co wychodzi z połączenia nowoczesności i historii? O tym mogli się przekonać kibice, którzy przyszli tutaj, na metę historycznego rajdu Polski.
Jechaliśmy po raz pierwszy, nam się bardzo podobało, było to wielkie wyzwanie tak naprawdę. Nie sądziliśmy, że trzeba się nauczyć tylu rzeczy, troszkę robiliśmy to w locie, natomiast wrażenia są bardzo dobre. Podejrzewam, że następnego roku pójdzie nam lepiej, bo planujemy to powtórzyć.
Było to duże wyzwanie, parę razy nie ukrywam, że się zgubiliśmy, ale ostatecznie udało nam się dojechać i w sumie wszystkie odcinki i złapać szybko nasze błędy, więc no jest to duże wyzwanie, ale też niezła frajda.
Rajd polski historyczny, najtrudniejszy rajd, jaki może być.
Tata był pilotem, więc poszłam w jego ślady, a rajd już któryś. <laughs>
Ja już któryś raz jako kierowca, jako pilot, natomiast no, rajd fantastyczny, no, rajd jest wręcz nazywany czasem małym Monte Carlo, więc to świadczy o tym jednak, jak wymagający jest to rajd, jakie trasy i rzeczywiście jest to taka namiastka, no, troszeczkę może krótsza niż ten najsłynniejszy rajd historyczny w Monte Carlo, ale naprawdę dająca takie wyobrażenie o tym, jak to wygląda.
Przed nami kolejna, 14. już edycja festiwalu Boska Komedia. Co prawda na sam festiwal zaprosimy Was dopiero w grudniu, ale już teraz zdradzimy Wam, co na nim zobaczycie oraz przypominamy, że bilety startują już od tego piątku, czyli od 19 listopada od godziny 15.
Boska Komedia jak zwykle składa się z trzech części, czyli z Inferno, który jest konkursem spektakli najbardziej dyskutowanych w ostatnim sezonie, Paradiso, które jest prezentacją młodych twórców, a w tym roku też będzie miało charakter konkursowy, oraz Purgatorio, czyli różnych dodatkowych wydarzeń, spektakli, które się nie kwalifikują do konkursu, ale są na przykład pokazami mistrzowskimi, jak Odyseja opowieści dla Hollywood Krzysztofa Warlikowskiego, czy Trzy Siostry Luka Percevala. Do Purgatorium również wchodzą wszelkie panele, dyskusje, spotkania i wielki finał z koncertem Marysi Peszek, który zakończy festiwal. Post tenebras lux, czyli po ciemności światłość. Myślę, że chyba wszyscy błyskawicznie odbierają jakby tą temperaturę Bo to, czego doświadczamy w tej chwili, jest jednak przejmującym mrokiem. W takich momentach im ciemniej w rzeczywistości, w realu, tym jaśniej powinno być na scenie, tym jaśniej powinno się dziać w sztuce.
W Krakowie do 21 listopada trwa Międzynarodowy Festiwal Etiuda i Anima. Tegoroczna edycja ma formułę hybrydową. Dwa podstawowe punkty programu to konkurs etiud studenckich realizowanych w szkołach filmowych i konkurs animacji, w którym rywalizują nie tylko studenci, ale i nauczyciele, mistrzowie animacji z całego świata. Filmy będzie można oglądać w kinie Kijów oraz na platformie VOD dedykowanej wydarzeniu.